Witam wszystkich. Dzisiaj będzie trening góry, mój. Eee, wykonuję go zaraz po treningu dołu. Ostatnio nagrywałem trening dołu, były przysiady, teraz będzie trening góry. No i tradycyjnie zaczynam od wyciskania sztangi na płaskiej, ponieważ nie, ja akurat nie skupiam się na tym, żeby budować masę mięśniową. Nie jestem kulturystą, bardziej trójboistą, więc zależy mi na wynikach w przysiadzie, wyciskaniu i w martwym ciągu. I na tym się będę skupiał. Przysiad zrobiłem, teraz będzie wyciskanie. Rozgrzewki już nie nagrywałem. Właśnie kończy się, skończyła się przerwa. To robię, pierw weszło sto piętnaście na pięć powtórzeń, sto dwadzieścia na trzy i sto dwadzieścia siedem na raz. Wszystko robię z pauzą na klacie. Dwie sekundy opuszczania, pauza na klacie. Teraz jest sto siedem, ostatnia fala, druga, sto siedemnaście i pół kilo i jedziemy na pięć powtórzeń. Dobra. Ja tylko się rozładuję, przerwa mija. Lecimy. Dobra. Poszło trzy minuty przerwy i lecimy dalej. Ok. trzy minuty mijają. Teraz będzie sto dwadzieścia pięć kilo na trzy powtórzenia. Jest to seria piąta. Jeszcze pójdzie sto trzydzieści kilo, to będzie seria szósta i sto trzydzieści. No zobaczymy, jak pójdzie sto trzydzieści. To zrobimy jeszcze siódmą serię. Dobra, zaczynamy. Nie, jeszcze mam trzydzieści sekund. Dobra. Yy, ten trening wykonuję zaraz po treningu dołu. Czyli wczoraj był w niedzielę trening dołu, dzisiaj jest poniedziałek, wyciskanie, więc ćwicząc wyciskanie już nie, nie ma człowiek tyle siły, jak by miał dwa dni przerwy, chociaż jeden dzień przerwy, więc... Ale klata to nie jest mój priorytet. Przysiad mój priorytet. Jeżeli zrobię przysiad dwieście kilo z pauzą na dole, to wtedy zajmę się klatą. Na razie klata jest głównie trenowana na podtrzymanie siły, a nie na to, żeby robić jakieś wielkie wyniki, bo jak będziecie chcieli się skupić na wszystkich bojach i ćwiczyć wszystko, no to po prostu organizm naturalnie nie będzie się regenerował tak, jak powinien. No chyba że ktoś ładuje w siebie sterydy, no to wtedy może ćwiczyć nawet pięć razy w tygodniu i będzie się regenerował, ale odbije się to na zdrowiu. Dobra, lecimy. Trzy powtórzenia.
No i dobra. trzy minuty przerwy i sto trzydzieści. Dobra, dotarliśmy do szóstej serii, sto trzydzieści, jedno powtórzenie z pauzą na klacie, dokładne. Od razu pokażę na filmie, że używam takich gum po to, żeby się nie, jak robię leg drive, żeby nie suwać się na ławeczce, bo może będą pytania, więc od razu powiem Wam, do czego to służy, żeby się już nie rozpisywać w komentarzach. Dobra, lecimy na jedynkę. I ustawienie. Poszło. Dołożę jeszcze siódmą serię, sto trzydzieści pięć kilo na jedno powtórzenie i wtedy będzie zmiana ćwiczenia. Zaraz zobaczycie na jakie. Dochodzi trzy minuty. Ostatnia siódma seria, sto trzydzieści pięć kilo na jedno powtórzenie z pauzą. Nie było najciężej. Miejmy nadzieję, że jak cykl skończę, to sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt odpadnie. Klata, mówię, nie jest moim priorytetem, więc to jak będzie sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, to będzie ok. Skupiamy się teraz na tym, żeby dojść do dwustu kilo w przysiadzie, a później zobaczymy. Będzie klata, martwy ciąg. Dobra, nie przedłużam. Ustawiam się do kolejnego ćwiczenia. Zaraz zobaczycie jakiego. Dobra, jest kolejne ćwiczenie. Będzie to floor press, czyli wyciskanie z podłogi. W sumie do podłogi. Łokcie dotykają podłogi. Chwytem wąskim, no i na taką szerokość. Tempo dwa jeden, pauza na dole i strzał do góry. Trzy serie po cztery powtórzenia. Z gumą. Mam założoną tą gumę czarną, nie wiem ile ona tu ma mocy. Na gryfie dziewięćdziesiąt pięć kilo plus ta guma.
Ale nie wiem, ile ona ma, więc trudno mi powiedzieć. Dobierałem ją na zasadzie prób i błędów. I tak sobie progresuję pomału. Dobra. Okay. I wychodzę z gumy. Guma jest tu, więc wchodzimy w tą gumę tutaj. Po co ona jest? Po to, że jak opuszczamy, to raz, że lepsza jest kontrola, dwa, przy wyciskaniu cały czas ciężar rośnie do góry, więc po prostu uczymy się tej dynamiki wyjścia z dołu. Dobra, trzy minuty przerwy i kolejna seria. Dobra, kolejne ćwiczenie, power raise. Po co to ćwiczenie? Po to, żeby rozbudować tył barku, ustabilizować łopatkę. Jest to bardziej ćwiczenie prewencyjne i takie uzupełniające niż jakieś tam, no ale wyglądowo też lepiej, jak ktoś ma rozwinięty tył barku, niż jak ma tam taką lukę, nie? Dobra, tak to robimy. Ławeczka, skos, lekki skos pod takim kątem hantelki i cztery sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. Raz i dwa. Pięć dziesięć. Dobra, ja robię cztery serie po dziesięć, nagram tylko tą na jedną rękę, bo za długo będzie to trwało. Ćwiczenie mówię fajne, rozbuduje wam tył barku. Przy wyciskaniu i przy innych ćwiczeniach będziecie mieli chroniony bark. Także polecam to zrobić. Dużych ciężarów nie jest, bardziej skupcie się na technice, wolnym opuszczaniu, niż naładować duży ciężar i zacząć bujać się i wykorzystywać wtedy inne partie mięśniowe. Dobra, widzimy się przy kolejnym ćwiczeniu.
Ok, ostatnie ćwiczenie, jakie wykonuję na górę, to będzie biceps. Jak mówiłem już nie raz, nie jestem kulturystą, więc nie będę bicepsa nie wiadomo iloma ćwiczeniami katował. Jest to jedno ćwiczenie. Akurat tego dnia. Jest to uginanie na skośnej ławeczce z dokręceniem lekko u góry palca małego w stronę pleców. Używam jeszcze dodatkowo fat gripów, czyli pogrubienie rączki, żeby lepiej pracowało przedramię i mniej pracowało tu przedramię, jak podnoszę. Jak trzymam wyżej, to nie idzie tego złapać. No i robię cztery serie po dziesięć powtórzeń, minuta przerwy. Tempo cztery sekundy na dół, szybko do góry, cztery sekundy na dół, szybko do góry, cztery sekundy na dół i do pełnego wyprostu w stawie łokciowym, żeby tu nie zostawać taki, nie zostało takie minimalne zgięcie, tylko przy samym końcu jak opuszczam, dokładnie się skupiam na tym, żeby wyprostować i strzał. Dlaczego nie do pełnego, dlaczego pełne? Prawie, że do takiego, jakby powiedzieć, przeprostu, chociaż żeby był przeprost, to ktoś musiałby mieć najpierw e, ruchomość stawu większą niż ma normalnie. Ale dobra, pomijmy ten temat. Chodzi o to, że jeżeli będziecie zawsze opuszczać tylko do tego momentu, jak Wam to każą kulturystycznie, o, do takiego zgięcia, to później w tym zakresie od do będziecie bardzo słabi. Dlatego często widać, jak ktoś robi martwy ciąg i robi na pół zgiętym takim o bicepsie, podnosi z dwieście pięćdziesiąt kilo i nagle pup, i biceps strzela. Strzela, ponieważ biceps nie jest w stanie wywalić dwieście pięćdziesiąt kilo, plecy pociągną, a biceps przygięty, bo gdyby go wyprostował, to wtedy by poszło po całości siła, a tak skupia się najpierw na bicepsie i zawsze tu przyczep pęka. No ale dobra, koniec gadania, pokażę Wam, jak to wygląda. Łopatki ściągamy do siebie i lecimy. Opuszczamy. Raz. Pełne, szybko do góry dopięcie i raz.
O, i dziesiąty. Minuta przerwy i powtórka. Przy czwartej serii biceps pali jak cholera. Czasami jeszcze dokładam z dwie serie, ale na jeszcze większym obciążeniu i robię tylko po sześć powtórzeń i mówię Wam, trenujemy wtedy w takim ułożeniu, jak głowa jeszcze jest oparta, bardziej jest rozciągnięty biceps, więc trenujemy głównie głowę długą, nie krótką. Więc ta łapa optycznie powinna być trochę większa, jak od zewnątrz patrzymy, tak? Dobra, jak macie pytania, piszcie w komentarzach. Ja sobie dokończę trening, już nie będę nagrywał każdej kolejnej serii. Jak macie pomysły na filmy, to piszcie. Jeszcze zostały mi dwa dni treningowe, znowu dół, znowu góra, ale to już są z innymi ćwiczeniami. Jak będzie chwila, to nagram, tak jak tutaj to nagrywam. Dobra. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, cześć.